Szanuj swojego rozmówcę, kiedy mówisz do siebie. Przestań wzorować się na innych, kroczysz własną drogą. Podejmując osobistą decyzję, nie pytaj byle kogo o radę. Lęki mnożą się w letargu i bezczynności. Nie rozpamiętuj przeszłości, nie wybierasz się tam. Życie najpierw sprawdza, potem wynagradza. Nie rozpowiadaj o swoich planach, skup się na ich realizacji. Ryba z zamkniętymi ustami nie złapie się na haczyk. Zwykle, gdy ktoś wmawia ci, że czegoś nie potrafisz, sam obawia się, co by było, gdybyś to jednak potrafił. Naucz się cieszyć w ciszy. Rodzina, którą tworzysz, ma większe znaczenie od tej, z której się wywodzisz. Im bardziej poznasz siebie, tym mniej zależeć ci będzie na opiniach innych. To, że wcześniej ci się nie układało, nie znaczy, że twoja przyszłość nie może przekroczyć twoich najśmielszych oczekiwań. Nie pozwól, by ktoś ograniczony wmówił ci, że twoje marzenie cię przerasta. Starając się zadowolić wszystkich, nie zadowolisz nikogo. Nie staniemy się tym, kim chcemy, nie zmieniając siebie. Każdy kiedyś przysporzy ci zmartwień. Wybieraj takich, dla których warto. Jeżeli zbyt często zadajesz sobie pytanie, czy warto, zwykle odpowiedź brzmi nie. Przyjmuj zarówno pochwałę, jak i krytykę. Oba są ważne. Drzewo potrzebuje słońca i deszczu.
Nie mieszaj przeszłości z wiedzą teraźniejszą. Na tamtą chwilę zrobiłeś wszystko, co się dało. Zamknij przeszłość za sobą. Szkodliwe przyzwyczajenia są jak wygodne łóżko. Łatwo się położyć, ale trudniej jest wstać. Koniec końców żałuje się następujących rzeczy: niewykorzystanych szans, niezawartych znajomości i odwleczonych decyzji. Nie pozwól, by cudze głosy zagłuszyły w tobie twój własny. Bądź optymistą, ale szykuj się na najgorsze. Jeżeli nie szanujesz samego siebie, otoczenie szybko to zauważy. Istnieją osoby będące jedynymi sprawiedliwymi. Unikaj ich jak ognia. Skup się tylko na pierwszym stopniu, nie na całych schodach. Odważ się być kiepskim w czymś nowym. Słuchaj uważnie tych, którzy mówią ci coś niewygodnego dla ciebie. Kosztem przekładania czegoś na później jest życie, jakie mógłbyś mieć, gdybyś to zrobił. Nie polegaj zbytnio na innych. Nawet twój własny cień cię opuszcza, gdy zapada zmrok. Wymówki ułatwią ci teraźniejszość, ale skomplikują przyszłość. Z dyscypliną jest na odwrót. Dzieląc się, pamiętaj o umiarze, bo obdarowani go nie znają. Brakować ci może cierpliwości, a nie potencjału. Dyscypliny i wytrwałości, a nie zdolności. Strategii, nie środków. Obawy tkwią tylko w twojej głowie, za to twój los spoczywa w twoich rękach. Można uciekać od trudności, ale to one kształtują charakter. Nie użalaj się nad sobą, to niebezpieczne.
Wizja bez wykonania pozostaje tylko halucynacją. Just do it.
Do it, bo inaczej urwę ci ryja. Dziękuję.